Naszym dzisiejszym gościem jest klient kupujący, który poszukuje nieruchomości na Ursynowie, pan Mateusz. Dzień dobry, panie Mateuszu.
Dzień dobry, panie Amadeuszu. Dziękuję za zaproszenie do rozmowy.
Pan Mateusz oglądał z nami nieruchomość, w której się w chwili obecnej znajdujemy, 49 m2, dwa pokoje, natomiast ta nieruchomość została sprzedana w ciągu miesiąca. Proszę mi powiedzieć, jakie są plusy i minusy tej nieruchomości i dlaczego nie zdecydował się Pan na zakup?
Niepodważalnym plusem tej nieruchomości jest jej wykończenie i jakość zastosowanych materiałów. Zabrakło mi balkonu i ekspozycji słonecznej.
Rozumiem. A co jest dla Pana najistotniejsze przy wyborze nieruchomości?
Metraż 45 do 60 metrów kwadratowych. Ilość pokoi pomiędzy 2 a 3 pokoje, no i lokalizacja. Chciałbym, żeby mieszkanie było na Kabatach, Mielinie bądź Natolinie. To są idealne lokalizacje. Oczywiście jestem otwarty na cały Ursynów, żeby dostęp do metra był rozsądny, kilometr, kilometr 200, żeby było łatwe dojść tu do stacji metra. Bardzo mi zależy, żeby to było mieszkanie jasne.
Rozumiem. Z tego co pamiętam, nasz partner biznesowy firma Notus, której bardzo dziękujemy za analizę, już zweryfikował zdolność kredytową.
Tak, zgadza się. Jeżeli ogląda nas zdecydowany sprzedający, ze strony formalnej, od strony finansowej nie ma żadnych przeszkód do tego, żeby szybko sfinalizować sprzedaż.
Jeżeli chodzi o kwestię większych ilości informacji, zapraszamy do wiadomości prywatnych.